No i ta chwila coraz bliżej. Za moment komisja zakończy obrady, zliczy punkty. Na ten moment czekaliśmy kilkanaście tygodni. Kto zmierzy się w wielkim finale?
Znam dokładnie ten moment oczekiwania. Wykonali swoją niesamowitą robotę. Tam na górze nieraz przeszkodził im wiatr, nieraz sypnęło, czy deszcz próbował namieszać, ale liczy się efekt. I oto są. To oni powalczą w wielkim finale Blachotrapez Mistrz Dekarstwa 2026.
Paweł Blecharczyk, Zdzisław Jarosz, Bartłomiej Słowiak, Bartłomiej Pawlik, Arkadiusz Kołodziejski, Ireneusz Kozłowski, Remigiusz Siek oraz zdobywca dzikiej karty Daniel Las.
Ogromne gratulacje! To jest czas na świętowanie, to jest czas na radość, na dumę i na dzielenie się sukcesami.
Słyszymy się!
I widzimy się!
Oczywiście w Kielcach.